Gotowy? Dobry wieczór, Radio Red Star. Jesteśmy w Goleniowie. Chcielibyśmy porozmawiać ze słynnym rybakiem, który tutaj bardzo mocno będzie się łowił. Chcielibyśmy się zapoznać, jakie pan ma dzisiaj wędki przygotowane na dzisiejszy wieczór.
Na tą porę roku dzisiaj przygotowałem sobie sprzęt podlodowy, także dzisiaj na zimno. Uważam, że zimne przekąski oraz cały ten dzisiejszy ten splendor, ten spęd tych naszych wszystkich wędkarzy. Każdy tutaj przyjechał z różnymi potrzebami, każdy ma tutaj swoje tutaj marzenia do spełnienia. Uważam, że na dzień dzisiejszy całość będzie wyglądała zupełnie bardzo dobrze, tak nawet powiem, że elegancko.
Rozumiem, że każdy ma upatrzoną swoją sztukę, swoją ulubioną rybkę, na którą dzisiaj będzie polował, tak?
A czy pan mi ma do zarzucenia, że ja nie mówię na temat? Owszem, moja żona miała trwałą założoną w wczesnych latach. Tak, ja uważam, że wtedy, jakbyśmy wtedy smażyli na grillu ogrodowym, to rzeczywiście te ruszte były zbyt gorące, ale...
Ale później wzięliście państwo te nożyczki, cięliście ten żywopłot, czy nie? Bo nie wiem, jaki koniec historii.
Tak, tak, ale żywopłot przeszkadzał. Myśmy wtedy go przycięli. Oczywiście udało się przy pomocy tych narzędzi, które dysponowaliśmy, ten sprzęt, który żeśmy nabyli wtedy w Castoramie, on owszem był przydrogi, ale myślę, że jednak odbiliśmy, odkuliśmy się za te wydatki, które nas tamtej wiosny, jeszcze wcześniejszej, zaskoczyły.
Rozumiem, rozumiem. Mimo wielkich powodzi ciuchcia dalej jeździ, także dziękujemy za spotkanie i życzymy sukcesu w łowieniu rybek.
Tak, dziękuję.
Dla Radia Red Star Mariusz Ponar.